Tak dawno nie wiedzieliśmy, w jakich warunkach przyjdzie nam rozgrywanym. Jak wszyscy widzicie, jest piękny, wizualnie bardzo ładny obiekt i wygodny, spełniający wszelkie wymogi do grania. Może tam jeszcze troszeczkę brakuje, prawda, niektórych drobnych rzeczy, ale to się pouzupełnia. Obiekt to tylko został po prostu wybudowany i stworzony. Życzę Wam wszystkim, abyście tutaj odnosili sukcesy sportowe, byście byli zadowoleni, byście cieszyli się z tego, że tu przychodzicie, że tu gracie, że tu...
Proszę, nogami sobie pomaga, idzie w górę, poszedł. Za chwileczkę zrzuci nam piłkę, którą rozpoczniemy nasz dzisiejszy turniej.
11. 10 już było. Mariusz, kolega Mariusz tu powie o kto zwyciężał. Ja tylko ograniczę się do tego, żeby serdecznie przywitać Państwa, a szczególnie witam zaproszonych gości w osobach starostę powiatu mieleckiego, pana Andrzeja Chrabąszcza. Wójta gminy Mielec, to nie trzeba witać, bo to jest gospodarz tego terenu. Witamy pana Kazimierza Gacka. Witam starostę i wicestarostę byłego i byłego prezesa Powiatowego Zrzeszenia LZS, obecnie honorowego prezesa.
Nowego stadionu. Myślę, że cieszymy się wszyscy z tego, że na terenie naszego powiatu powstają nowe obiekty sportowe. Bardzo się cieszę, panie wójcie, i gratuluję panu, jak również i poprzednikowi, który ten pomysł przedstawił, a pan już kontynuował i efekt tego jest wspaniały. To świadczy o tym, że doskonale samorządowcy z gminy wiejskiej Mielec rozumieją potrzebę właśnie rozwoju sportu, wychowania poprzez sport i właśnie tworzenie tej bazy temu służy. Serdecznie, panie wójcie, gratuluję panu i całemu samorządowi i wszystkim mieszkańcom gminy wiejskiej Mielec.
Moi drodzy, po raz 11 spotykamy się w rywalizacji sportowej w dyscyplinie, która jest nam tak bardzo bliska jako mieszkańcom powiatu mieleckiego. Bo przecież powiat mielecki na piłce nożnej stał i stoi. Oczywiście, że chcemy doprowadzić do tej świetności, jaka była w latach 70. i 80. Ale właśnie poprzez takie turnieje, poprzez propagowanie piłki nożnej, poprzez budowę takich obiektów sportowych, poprzez udział takich wspaniałych ludzi, przyjaciół sportu, myślę, że ten cel jest osiągalny. Jest osiągalny. Gratuluję jeszcze raz dzisiaj zawodnikom, życzę wspaniałej rywalizacji. Cieszę się, że dajecie przykład innym, że można prowadzić zdrowy tryb życia, można pogodzić i pracę, naukę z uprawianiem sportu. Wspaniałej rywalizacji, tutaj zgromadzonej publiczności, wspaniałych wrażeń, emocji pozytywnych, a myślę, że dzisiaj piłkarze tych emocji nam dostarczą. Szanowni Państwo, 11. turniej piłki nożnej o Puchar Starosty Powiatu Mieleckiego uważam za otwarty.
Dziękujemy Państwu i zapraszamy do emocji sportowych.
Wyląduje. Proszę, widzimy, jak wiatr próbował pana Andrzeja ściągnąć na lampę, ale bezpiecznie pan Andrzej się z tego wybronił i jest! Proszę Państwa, brawa! Brawa dla pana Andrzeja! Centrum. A więc, drodzy Państwo, za moment rozpoczniemy pierwsze spotkanie, które rozpocznie 11. turniej. Ja jeszcze tylko chciałbym wszystkich Państwa poinformować. W 2004 roku drużyna Wamatu Książnice, w 2005 roku drużyna Wiktorii Czermin, w 2006 roku ten puchar trafił w ręce Jutrzenki Ładnica, w 2007 roku do drużyny Sokoła Maliny, która również dzisiaj bierze udział, jak i również w 2008 roku zwycięzcą została drużyna Woli Mieleckiej. W 2009 roku to kto z tego puchara będzie bił szampana? Pierwsze spotkanie, tak jak już mówiłem, drużyna Woli Mieleckiej, drużyna Trzciana, drugie
Za zaproszenie i naprawdę serce się raduje, jeżeli takie obiekty powstają na Podkarpaciu. Chylę czoła przed ludźmi, przed państwem i podziękujmy, prosiłbym was o jedno. Podziękujmy ludziom, którzy złożyli swój wkład, żeby taki obiekt powstał tutaj, w tym miejscu, a jak wiem, że rok czasu prawie nic tutaj się nie działo, a dzisiaj będzie on czynny, funkcjonował dla państwa przy różnych imprezach. Podziękujmy brawami. Bardzo was proszę dla ludzi. Dziękuję bardzo. To nie musi być idealnie oświetlone, ale piłkę, żeby było widać, naprawdę.
ochłodzić.
To jest to.
Nie, to jest jego własność, a nie, tu jest droga, jest nawet jego, a nie gminy.
Chciałbym drodzy Państwo, pokaz
Siatką, tak?
Tak jest.
No to byłoby super, bo tutaj ludzie wjeżdżają, od razu mają i...
I tu kwestia jest taka, że tylko, że mówię, nie będę teraz robił, bo kasa gminna to 450 tysięcy, wolę poczekać jeszcze ten rok czasu i złożyć z pieniędzmi unijnymi.
Zgadza się.
Zrobić to, sfinansować razem, no bo po prostu takie jest rozwiązanie, stąd może to dzisiaj jeszcze nie jest tak dogodnie, jeżeli chodzi o dojazd, ale to będziemy
Ale słuchajcie, nie od razu Kraków zbudowano, bo jeszcze służba zdrowia, oświata, inne rzeczy, trzeba pieniądze w rezerwie, a nie daj Boże coś zaleje po wodzie, to ja zdaję sobie sprawę, ja wiem, jak to funkcjonuje.
To jest też prawda.
Dobrze, że już jest tyle, a za chwileczkę to jeszcze parking, inne rzeczy to nowego budżetu.
No pan wójt dopiero rok będzie na stanowisku, to jeszcze.
To dlatego, ale panowie, ja zawsze powtarzam jedno, żebyście wiedzieli. Kampania się zakończyła z dniem wyborów, teraz rozpoczął kolejną.
No, jeszcze 2 lata i parking będzie.
Niedbała Jan z numerem 3 Sypek Piotr z numerem 22 Czech Adam z numerem 10 Ryś Piotr z numerem 14 Patykuła Grzegorz z numerem 20 Kopacz Piotr z numerem 23 Łachut Radosław z numerem 9 Ryś Paweł z numerem 16 Miazga Grzegorz z numerem 19 Niedbała Witold z numerem 17 Czech Piotr z numerem 7 Bobro Mateusz z numerem 6 Jarosz Marek i z numerem 21 Pietras.
Za wieloletni wkład, za włożone serce, włożone zdrowie, poświęcony czas kosztem swoich rodzin, może czasami ci ludzie, którzy za chwileczkę, drodzy Państwo, otrzymają te nagrody, powinni być wzorem dla tych małych dorastających. Spokojnie młodzież, która dorasta, może się wzorować na kolegach, którzy za chwileczkę odbiorą nagrody, podziękowania, którzy bardzo tutaj...
Henryka i Bogusia Lelakowskiego.
Krzysiu Węglarz to jest historia Woli Mieleckiej.
Legenda.
Zresztą wszyscy tutaj koledzy, którzy kończą karierę, to jest historia Startu Woli Mieleckiej. Ja bym prosił długoletniego prezesa Startu Woli Mieleckiej. Się prawie że rozpadała. Namówiłem Władka, żeby został prezesem. Poszliśmy na zebranie i on został prezesem i popatrzcie, i za jego kadencji ten stadion, który był przecież jest zrobiony.
OSP, że tak to powiem. I niestety bez pomocy OSP tego pokazu nie moglibyśmy Państwu przedstawić i dzięki pomocy Straży Janowice mamy to i to wszystko mogą Państwo dzisiaj oglądać. To są najbardziej bojowe dzieły w Woli Mieleckiej. Państwo słyszeli, są zajęte, to wszystko są Prezesowi w takim układzie własności.
Ekipy tak sprawnych dziewczyn. Drodzy Państwo, na ile my mieszkańcy Woli Mieleckiej możemy się czuć bezpiecznie. Brawa! Brawa! Troszkę dziewczyny pochwaliłem, no i się narobiło dość ciekawie, ale tak jak już Państwu mówiłem, przecież o to chodzi, żeby było wesoło. Właśnie, panie wójcie, mamy nagrodę Miss Mokrego Podkoszulka, możemy już dzisiaj rozstrzygnąć. Sprawa, niech pan, panie wójcie, zobaczy, jak źle idzie nam czasami, wychodzi, przynosi wszystko jak na tacy, panie wójcie. Także możemy już dzisiaj konkurs rozstrzygnąć.
Ja myślę, że to będzie taka specjalna nagroda tutaj, proszę Państwa, za to Miss Mokrego.
A to chyba dla prezesa za to, nie?
Dzisiaj po prostu dały z siebie wszystko, a najważniejsze, że wszystkie wygrały właśnie ten zwis i proszę Państwa, i powiedziały, żeby przekazać wis prezesowi. Także proszę Państwa, przekazuję prezesowi.
Ja miałem wybrać najlepszą dziewczynę, ale z tego, co dziewczyny powiedziały, niech zostanie on u nas w straży i ten krawat.